Cześć, cześć widzowie, witam w nowej już serii, czyli SpongeBob Kanciastoporty The Cosmic Shake. No to chyba już zaczynamy.
Pan.
Jestem gotów! Jestem gotów, jestem gotów. Czegoś zapomniałem, czegoś zapomniałem.
SpongeBob zapomina.
Teraz jestem gotów, teraz jestem gotów. O, tak się cieszę,
Sobie tutaj zobaczymy ustawienia. Tutaj mamy zapisy.
że idę do świata rękawic. Muszę znaleźć Patryka, zanim zapomni, jaki mamy dzień. Albo kim jestem.
No właśnie.
Nie, nie, nie. Tylko nie ty, nie dziś. To ma być dzień wypoczynku i szukania inspiracji. Nie wolno mi przeszkadzać podczas bezcennego urlopu. Spędzę go w towarzystwie mojej miłości, czyli mnie. I mojej sztuki, rzecz jasna.
Brzmi fajnie, mogę pomóc?
Możesz zrobić dla mnie coś bardzo ważnego. Odejść!
No właśnie.
Dzień doberek, Gacusiu. Cieszę się, że robicie ze spotem coś dla środowiska. Co w brzuchu ląduje, to się nie marnuje. Ta!
Ale tutaj Gapcuś odgłosy wydaje dziwne.
Wróć po budziku! Muszę się porządnie wyspać!
D. No właśnie.
Na twoim miejscu nie szłabym tędy, SpongeBob. Duży korek blokuje drogę.
Co? To jak wszyscy zachwycają się jedzeniem pod tłustym krabem?
D.
Nie zachwycają się. Sam zobacz.
Utknąłem tu z właścicielami rywalizujących restauracji, Kubła Pomy i Pod Tłustym Krabem.
O ja cię.
To idealna okazja, żeby zacząć kręcić dokument o najlepszej restauracji w Bikini Dolnym.
Dobry pomysł. Film o pysznościach serwowanych w kuble pomyj zarobiłby miliony.
I teraz chyba zaczną się kłócić.
Wiesz, że miałem na myśli pod tłustym krabem. Do kubła pomyj nikt nie chodzi. O, chyba że po to, by zapytać, jak tam nie trafić.
Tak, władze wciąż prowadzą śledztwo w sprawie pochodzenia gwoździ, które spowodowały tę kolizję.
Może pan Krab pomoże znaleźć sprawcę. Niedawno zamówił ciężarówkę pełną gwoździ. Musi dużo o nich wiedzieć.
I chyba to ta ciężarówka. Skoki. X. Dobra. Hop. Ale chyba też, jak to SpongeBob, są podwójne skoki.
Witka, SpongeBob! Zerwałeś się wcześniej niż kogut cierpiący na bezsenność. Co powiesz na poranne karate?
Z przyjemnością, ale przydałaby ci się jakaś amortyzacja, Sandy. Wybieramy się z Patrykiem do świata rękawic. Chcesz się z nami zabrać?
Dzięki, ale ta wiewióra walczy tylko na gołe pięści. Wolę już ćwiczenia wzmacniające i gumowe kaczuszki. Ale jak masz trochę czasu, to mógłbyś pomóc mi wywlec trochę starego złomu z ogródka.
Dla ciebie wszystko, Sandy! Wywlekamy złom tej damy! Ta!
A tak z obrotu.
Zrobiłem się mniejszy, czy te dzieciaki urosły?
Świetna robota, SpongeBob! Mój ogródek jest tak wypielęgnowany, że mucha nie siada. Dzięki za pomoc i bawcie się dobrze z Patrykiem.
O! No i wracamy do naszego Patryczka. A tak z obrotu. Tu mi już...
Ha! Moje ukochane bikini dolne! Najbardziej idealnie położone miejsce we wszech... Dzień dobry, przyjacielu! Jesteś gotów na rękawelacyjną przygodę? Tak!
No raczej. Całą noc nie spałem, tylko udawałem, że mam dłonie.
Całą wieczność, całą wieczność później.
To się zacięło chyba, że dwa razy powiedziało całą wieczność.
Patrz, Patryku, fajne dzieciaki. <laughs> Cześć! Szkoda, że ja nie jestem taki fajny.
Ten wóz tak po prostu zjawił się tu znikąd?
Co za różnica. Nie, też nie dość fajne. A? Mogę to sobie wziąć?
Co, ten stary kawał magii i tajemnicy? Pozwólcie, że się przedstawię. Nazywam się Madame Cassandra, dostawczyni zaginionych skarbów z siedmiu mórz. W przystępnej cenie. Magiczne bąblomydło. Tchnij życie w swoje marzenia. Podobno z tym wyjątkowym, pianotwórczym czymś możesz zostać kim tylko chcesz być. Zdobyć wszystko, czego pragniesz. Tylko wymydl swe życzenie do nieba. Chociaż mnie się jakoś nie udało.
Godzinę później.
Chciałbym? Nie. Chciałbym? Nie. Chciałbym?
Balony, balony, balony!
Dobrze, moje pierwsze życzenie jest dla mojego przyjaciela, który kocha balony. Chcę, żeby Patryk przeżył największą balonową przygodę w swoim życiu.
Najlepsza balonowa przygoda to jest.
<laughs> Balony!
Czy jeden dzień ciszy i spokoju to tak wiele?
Zamienić.
Jak ja mam namalować najnowsze arcydzieło, skoro wy dwaj ciągle chichoczecie mi nad uchem?
Chciałbym, żeby Skalmar był wreszcie doceniony za swoją sztukę.
Co wy robicie?
Czekaj. Chciałbym, żeby cały świat zobaczył, jaka Sandy jest super.
Dzięki, SpongeBob! Ładna bańka!
3 godziny później.
Hej, SpongeBob, co to znaczy?
Najlepsza balonowa przygoda to jest taka, żeby się sam zamienić w balona.
Tylko ci o niewinnym sercu mogą posiąść moc syrenich łez.
Chyba to, że było mi pisane znaleźć to mydło.
Czekaj, tu jest też własność króla Neptuna, nie dla śmiertelników, używać ostrożnie i z umiarem. O.
O właśnie.
O nie, Patryku, co myśmy zrobili?
Kto by pomyślał, że magiczna mikstura od tajemniczej jasnowicki w podejrzanym wozie może być niebezpieczna?
Tak, to było kompletnie nie do przewidzenia. Chwila, Patryku, jesteś balonem!
No właśnie. Najlepsza balonowa przygoda to jest, żeby się zamienić w balona.
Chciałbym, gdybym był balonem, mógłbym robić fajne rzeczy, takie jak to, i to, i to. Widzisz, SpongeBob? O, ja jestem balonem. To pewnie dlatego czułem się ostatnio taki rozdęty.
<laughs>
Musimy znaleźć naszych przyjaciół i upewnić się, że nic im nie jest.
No właśnie. Tutaj sobie przejdźmy.
Dobrze, że Skalmar jest taką oazą spokoju. Ktoś inny mógłby się zdenerwować.
Moja skała! Moja piękna, wielka skała! Jedyne, co mi zostało, to moje... O nie! Moje wielkie karteczki samoprzylepne też zniknęły! Jak będę teraz pamiętał, żeby kupić więcej wielkich karteczek?
<laughs> Patryk to jest śmieszny.
Nie martw się, Patryku. Te karteczki na pewno gdzieś tu są. Albo tam, albo tam.
No właśnie. Albo tam, albo tam, albo nie wiadomo gdzie. X i kółko.
Bum.
Auć! Wygląda na zepsute. Nie wydaje mi się, Patryku.
Boja.
Po eksperymentach Sandy w powietrzu zawsze unosi się zapach żołędzi. Tu czuję tylko swój oddech i mydło.
O tak, to jest to.
No właśnie. Oddech i mydło.
Dziwne. Dom Sandy wydaje się bardziej mokry niż zwykle.
Chyba będziemy musieli poszukać jeszcze górnej połowy.
Oj, Patryku, bo tutaj się zniszczyła kopuła Sandy. Jest teraz tutaj woda. I my będziemy takie jakby, no, takie fioletowe zbierać. Taki szlak. O ja. To zleciał wóz. To musiało boleć. O. X, X. Dobra. X i przytrzymać X. I tutaj jest takie jakby X nad głową i jest ile jeszcze można korzystać z tego pudełka do pizzy.
Hop.
O ja. Ale nie doleciałem.
Nie, tylko nie pod tłustym krabem! Czym dzielni obywatele Bikini Dolnego będą się teraz żywić? I kto lepiej ulży ich portfelom niż pan Krab? Muszę to naprawić.
A.
Zabieraj ode mnie swoją trzęsącą się łapę! Jestem zbyt mocny.
Mądre, żeby tak skończyć. Poradnika tak z obrotu i będziemy atakiem z obrotu go atakować. O, i tu był więziony. Poradnik uniki. Lewy drążek i kółko. I faktycznie to działa.
Nie wiem tego do siebie.
Wy wielokomórkowi idioci! Przez was całe Bikini Dolne pogrążyło się w chaosie! Moja restauracja się przewróciła, a biedny mały Spot zaginął. Mogliście przynajmniej mnie wtajemniczyć. To jakby moja specjalność.
Słuszna uwaga.
O nie! Wybacz, Plankton, wszystko naprostujemy.
Musicie temu zaradzić, zanim ktoś poza mną wykorzysta cały ten chaos.
Słuszna uwaga.
Czemu się powtarzasz? Znowu ci twardy dysk szwankuje?
Nie! Słuszna uwaga.
<laughs> Słuszna uwaga, słuszna uwaga, słuszna uwaga.
Juhu! Tutaj moje małe gamonie. Moje urocze słodziaki! Przetrwaliście tę katastrofę.
O, Madame Cassandro! Tylko się wygłupialiśmy, ale przez przypadek użyliśmy za dużo pani magicznego bąblomydła i zniszczyliśmy Bikini Dolne. A teraz wszyscy nasi przyjaciele zniknęli i wszędzie jest galareta i tęsknię za moim gacusiem! <laughs>
<laughs> Lepiej być nie mogło. To nie jest zwykła galareta, SpongeBob.
No, galareta.
To kosmiczna galareta. Spoidło rzeczywistości. Wasze bańkowe szaleństwo musiało wybić dziury we wszechświecie, co spowodowało wyciek galarety i wciągnięcie waszych przyjaciół do nowych, niezwykłych światów.
Chciałem powiedzieć dokładnie to samo.
Musisz przynieść mi jej tyle, ile zdołasz, żebym mogła ją przebadać i naprawić bałagan, który zrobiliście. Jestem w końcu przynajmniej w części za niego odpowiedzialna, bo przypadkowo dałam wam tak potężną miksturę.
Brzmi sensownie.
Nie mam pytań.
Wspaniale! No to wskakujcie do portali, które pootwierałam w całym mieście. Mogę użyć galarety, żeby przygotować kosmiczne kostiumy, z których każdy będzie powiązany z jednym portalem. Im więcej przyniesiecie galarety, tym więcej portali stanie przed nami otworem. Jesteście gotowi?
Oczywiście, że tak.
Jestem gotów! Dalej ocalmy Bikini Dolne przed niezamierzonymi, acz dramatycznymi konsekwencjami naszych działań.
Kowboj.
Znajdź portal pasujący do kostiumu. Gdy odnajdziesz przyjaciół, użyj tej magicznej różdżki, by sprowadzić ich do domu.
Korzystaj ze sklepu, by zakładać i kupować kostiumy SpongeBoba. Możesz odblokować kostiumy, czyniąc postępy w fabule, zbierając dublony i wykorzystując zadania poboczne. Użyj kosmicznej galarety do zakupu odblokowanych kostiumów. Otwórz sklep w menu pauzy.
O, chłopcy!
Dobra. Mamy tu kostiumy. SpongeBob normalny. Narwane dziecko. Idealny kostium na wizytę w świecie rękawic. Więc my zakładamy sobie ten. I tu chyba będą te portale.
Musi być wam strasznie przykro, co?
Wyglądam jak poczciwy hodowca bydła.
Ciekawe, czy jest na to jakaś...
Jeden z naszych przyjaciół może być po drugiej stronie tego portalu. Chodź, Patryku, musimy ich uratować. To nasz przyjacielski obowiązek.
Przyjacielski obowiązek. Więc idziemy. Tutaj trzeba przytrzymać. Więc tutaj będziemy już kończyć odcinek, więc do zobaczenia i pa pa!